Dobra, siema, siema, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam Minecrafta z RayTracingiem. <clears throat> Zostawcie <clears throat> suba z dzwonem i łapkę w górę. I zaczynamy. Dobra, więc tutaj, a nie, nie to. Wchodzimy w sklepik tutaj dokładnie. Jeśli chcecie moje podzespoły, to piszcie w komentarzach. I to wam napiszę pod kolejnym filmem w opisie. Więc wpisujemy RTX. Mamy tu coś, nie? Już sobie kilka pobrałem. To może niech będzie. Co tu wziąłem już? Może to. O. Create this world. No i dobra. Okej. Mamy Minecrafta. Dwukropkiem się włącza i wyłącza RayTracing. Oczywiście minimalne wymaganie to RTX 2060. I piątka siódmej generacji, z tego co pamiętam. Ja mam akurat AMD, nie Intela, ale działa. Jak możecie zauważyć, tu mamy odbicia. Teraz wyłączę RayTracing. Pamiętajcie, że dwukropkiem się wyłącza. Widzicie, nie ma tych odbić. Nie ma. A teraz? Już są. No więc... Jeszcze tak dziwnie łapka jest dłuższa, patrzcie. Jak sobie zostawię większego fowa. O, zobaczcie. Na ray tracingu taka łapka. Bez, taka łapka. Na ray tracingu jest jakaś dziwna łapka. No dobra, zmienię sobie fowa na normalnego. Gdzie to było? Ja miałem 70. O, dobra, mam. I ciekawe, co to jest. To jest terakota, która się świeci. Aha, okej. No dobra. Wczoraj się w ogóle pojawił odcinek z Dooma, więc jeśli chcecie obejrzeć, to kartę macie, to macie, wyświetli wam się tu karta w prawym górnym rogu i będziecie mogli zobaczyć wczorajszy pierwszy odcinek z Doom Eternal.
Więc tak. Więc dalej sprawdzamy ray tracing w Minecrafcie. To jest na Bedrock Edition, czyli Windows 10 Edition. Znaczy, no, Windows 10 i Windows 11 Edition. Bo Bedrock działa na 10 i na 11. Ja mam 11, więc na razie, no niby słaba jest ta 11, ale na razie mnie jeszcze nie skraszowało, więc na razie jest dobrze. Nie? GeForce RTX. Tylko brakuje, w sumie, nie wiem czego w sumie brakuje. Brakuje Nvidia. To gdzieś powinno być Nvidia, GeForce, RTX. No dobra. Raczej będzie taki krótki odcinek, no bo to tylko prezentacja ray tracingu, a nie jakiś odcinek z Minecraft Survival. <clears throat> Bo jeśli chcecie, jeszcze macie pierwszy odcinek też w karcie w prawym górnym rogu do serii Minecraft Survival, który ma tylko jeden odcinek, tak? Nie nagrałem więcej, ale ja może zacznę nagrywać. Znowu, na jakimś nowym serwerze. No, raczej tak. W ogóle my wszystkie serwery robimy na Aternosie. Więc jeśli jak stworzę nowy serwer, to jeśli będziecie... W ogóle mam... Jeśli chcecie Minecrafta na survival na pluginach, to piszcie w komentarzach. I zostawcie oczywiście łapkę w górę. Dobra. My sobie jeszcze tutaj trochę polatamy i włączamy następny świat. Kurde, już myślałem, że pisze Nvidia. O, ale chmury kogoś wyglądają. Z ray tracingiem? Bez ray tracingu. Ale chmury bez ray tracingiem słabo wyglądają. Ale z ray tracingiem koks. Totalny koks. W sumie jak Minecraft jest w ogóle koks z ray tracingiem. Bez ray tracingu tam słabe. Ale z ray tracingiem koks. Polecam ray tracing. Polecam kupować RTX-y. Bo ray tracing to jest coś pięknego. W ogóle jeszcze w innych grach jest ray tracing. Na przykład właśnie Doom Eternal ma ray tracing, Shadow of the Tomb Raider. Co tam jeszcze ma? Czekajcie, co tam jeszcze ma ray tracing? Kurde, nie pamiętam. Tylko te gry pamiętam, może mi się jakoś jeszcze przypomni. No dobra, więc wchodzimy na następny świat, nie?
Dobra. No to widzimy się za chwilę, jak wejdę na nowy świat. Dobra. My już jesteśmy na nowym świecie. Na takim dokładnie. On się nazywa Kryształowy Pałac RTX. Wiadomo w sumie, że RTX. Dobra, włączymy ray tracing, słabo. Włączamy Cox. Dobra, więc może wyjdziemy na powierzchnię. O, są schodki jakieś, akurat na powierzchnię. Uuu. Robi wrażenie, naprawdę. Jeszcze patrzcie na to. Tutaj takie piksele fajniejsze. O, patrzcie na deski. O, tu woda jeszcze jak koks wygląda. Tutaj w ogóle wejdźmy pod wodę, jak ona wygląda. Uuu, ale <clears throat> się słońce tu odbija. Czekajcie, włączamy kreatywa. Musimy podlecieć tego kryształowego pałacu. Kurde, achievementy tu były. Tu robili to na survivalu, czy co? Dobra. Ole wodospad. Znaczy wodospad. Strumień wody taki, który zlatuje. O, smok! O kurde, ale to wygląda. Patrzcie na to. Bez ray tracingu. Z ray tracingiem. No, robi różnicę. Potężną różnicę. Tam zombiaka widziałem. Ej, no to jest zombie. Są zombiaki. Dobra, ale zobaczmy mieczyk na ray tracingu. O, w sumie tak mamy. Łatwo. Nie. Jakby co, to ja nie mam żadnych cheatów, tylko mam Bloody N50 i mogę sobie zmieniać, że dwa razy mogę kliknąć albo trzy razy. O, widzicie? Tylko że w Minecrafcie działa to tak, że jak się włączy potrójne trzy kliknięcia, to się dwa razy. Jak się włączy podwójne, to raz, jak pojedyncze, to też raz. Więc tak działa Minecraft. Dobra. Czekaj. Dobra. A co tu jeszcze jest fajnego, co się mogło odbijać? O, może latanie na elytrze.
Kiedy zachód słońca jest. O, tu koks wygląda. Czekajcie. Time. Nie to. Time set night. Night. Widzicie, teraz jest taki koks zachód słońca. Może tutaj bardziej. Widzicie? O, to koks wygląda. Dobra, a my lecimy w stronę słońca. Zbieramy. Gram na słuchawkach, więc lepiej dla mnie. W sumie dla was może też. Co jest? A już tak na bedrocku się da? Kurde. Czekajcie. Ła, teraz poleciałem. Na bedrocku... Czekajcie, ja muszę włączyć Game Mode 0. Ała! Kurde, to bolało. I zginąłem. Dobra, widzimy się, kiedy znowu włączę jakiś świat inny. Dobra, witam. Tutaj mamy jakiś podwodny świat. No. Podwodna przygoda bardziej może. Może wypłyniemy na powierzchnię. Ty, pod wodą to koks wygląda. Dobra, może nie to koks. Dobra, nie no, koks. Jak stąd wyjść? A, dobra, trzeba to wypłynąć. Ale to się dziwnie pływa. Co jest? Dobra, już działa. Już normalnie pływa. Co jest? Patrzcie, jak to wygląda. To z daleka to wygląda, jakby było gdzieś jedną kratkę nad powierzchnią. Tymczasem okazuje się, że to jest kilka kratek nad, znaczy pod powierzchnią. Jedną kratkę pod powierzchnią. I nie wiedziałem, że to jest woda. Kurde. Tak wygląda. A co? Ej, jak deszcz pada. Włączę deszcz. Muszę zobaczyć, jak to wygląda. Cheaty włączamy. Cheats. Dobra. Weather. Rain. Dobra, deszczyk pada.
No. Myślałem, że lepiej to będzie wyglądać, ale patrzcie tutaj na te odbicia w wodzie. Ja myślałem, że to będzie lepiej wyglądać. Dobra. Weather clear. No ja myślałem, że to będzie lepiej wyglądać. Ale niestety. O! Tutaj co my mamy? No dobra, bo to jest start mapki. Dobra, nic nie mamy. Okej. To jest wyjście. Ale to dziwnie wygląda. No zobaczcie, to wygląda jak... No zobaczcie, jak to wygląda, no. To wygląda, jakby to było do góry nogami. Naprawdę to nie jest do góry nogami. No teraz się już wynurzyłem. Tak dziwnie wygląda. To jest znowu start mapki? Chyba tak. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Dobra, to my się widzimy w następnej mapce. Ostatniej już. A więc dobra, widzimy się tutaj. Na kolejnej mapce. Dobra, wyłączmy ray tracing na chwilę. Słabe. Ray tracing! Najlepszy. Ty, nie jakby nie wyłączył i włączył ray tracing, to nie wiedział, że to są skrzynki. Ole to wygląda fajnie. To? Tak samo, jak zawsze. To może? Nie, to też nie tak fajnie. To może... O, oczywiście, że tak. Lampa. O, też taka jakby 3D. Dobra, idziemy do tego zamku jakiegoś czy coś tam. Jakiś medieval mapka. Dokładnie, medieval jakieś, RTX. Nie wiem, co to znaczy medieval. W tłumaczu teraz. W tłumaczu sprawdzę po filmie. Powiem w następnym odcinku z Minecrafta. Dobra, ale czekaj. O, jest survival. Nie, creative albo przygodowy. Ale tu koks to wygląda. O, tutaj koks wygląda. Dobra, ale gdzie ja mam iść? Bo ja nie wiem zbytnio. Może tu zginąć? Dobra, zginiemy. No właśnie. Nie zrespiłem się tam, gdzie byłem. Okej. Tu może coś mamy fajnego? Niezbyt. O, tu koks wygląda. Czekaj, ogniska. O, to robi wrażenie. Ale dobra, zamykamy.
No tu jest jakiś kościół czy coś. O, dobra, tu zobaczmy. Co to jest? Dobra, nie wiem, nieważne. O. Ej, tu fajnie to wygląda. No to jest koks. A to już jest jakiś kościół. To jest koks. Dobra, no, włączmy sobie cheaty. Chcę znaleźć ten wielkas, który był na zdjęciu, taki wielki zamek czy coś. Dobra, gdzie to nie jest? Teraz to znaleźć. Chyba to jest to. Tak, to jest to chyba. Dobra, wchodzimy. Ej, nie no, to jest... A, to to jest to, co zamknąłem. Dobra, nieważne. Dobra, więc wchodzi... O, to koks wygląda. Tak musi być normalnie, tak muszę to do Javy dodać. Znaczy są shadery z ray tracingiem, tylko że trzeba Optifine'a zainstalować. Mogę wam podesłać linka do tych shaderów w opisie, jeśli będziecie chcieli. W ogóle dobijemy pod tym filmem jedną łapkę w górę. Czekaj, na tym się da stanąć? Nie, myślałem. Nie. Dobra, a więc z tym pięknym widoczkiem żegnam się z wami i widzimy się w następnym odcinku, a więc pa!